Nazywam się Maciej Łuczak, jestem współtwórcą Billona. Wcześniej pracowałem w dużych firmach, zajmowałem się tematami płatniczymi, tematami przyjmowania pieniędzy przez duże serwisy internetowe. Jakiś czas temu zbudowałem swój pierwszy biznes do obsługi kart płatniczych na smartfonie. Taki mobilny terminal. Udało mi się ten biznes jakiś czas temu sprzedać i połączyłem siły razem ze wspólnikami nad zbudowaniem nowego rozwiązania do przekazywania pieniędzy w sposób cyfrowy bez pośrednictwa banków, ale w zgodzie z całą literą prawa i z regulacjami, jakie obowiązują na rynku finansowym. W tak zwanym garażu, czyli poza radarem ludzi, pracowaliśmy przez kilka lat. Od około półtora roku pracujemy razem z bankami nad wdrożeniem tego komercyjnym. Pierwsze wdrożenia robimy razem z dwoma polskimi bankami. W tej chwili pracujemy razem z jednym dużym międzynarodowym bankiem. Jest to konsekwencją wygrania przez nas dużego konkursu, który nazywa się Citibank Mobile Challenge. To bank Citibank jest tego sponsorem i sprawcą tego konkursu. Konkurs wygraliśmy teraz wiosną tego roku, natomiast współpracę z bankami mieliśmy już wcześniej. Ten konkurs otwiera nam bardzo dużo możliwości w skali świata, natomiast współpraca z polskimi bankami była wcześniej. To, co nam się w tej technologii podoba, którą wymyśliliśmy i wydaje się nam, że z sukcesem wdrażamy, jest to, że przekazywanie pieniędzy pomiędzy użytkownikami nie ma opóźnień, nie ma długiego czasu trwania transakcji i odbywa się bez pośredników, co radykalnie obniża koszty transakcyjne. To, że ja mogę Tobie przekazać plik elektroniczny, który ma wartość, który ma nominał, który ma numer seryjny, który jest kryptograficznie zabezpieczony, że Twoja aplikacja te zabezpieczenia może odczytać i potwierdzić i że Twoja aplikacja i moja aplikacja nie potrzebują do tego internetu, czyli w praktyce nie potrzebujemy żadnej trzeciej strony czy zestawu trzecich stron.
Czyli nie ma żadnej takiej centralnej bazy danych.
Jest centralna baza danych w momencie, gdy powstaje emisja pieniądza elektronicznego, bo to jest ta centralna baza danych, którą musi zgodnie z ustawą prowadzić bank. To jest baza, która mówi, bank wydał tyle i tyle złotówek w platformie technologicznej Billon. Natomiast centralna baza danych, jeżeli chodzi o to, kto z kim zawarł transakcję, nie występuje.
To, co w Billonie jest fajne i ciekawe i to, co ludzie widzą w nim, to wydaje mi się następująca rzecz. Jeżeli ty i ja mamy aplikację Billon, jeżeli ja w tej aplikacji mam pieniądze, to ja mogę te pieniądze przekazać tobie tu i teraz, od razu, natychmiast, dokładnie tak samo jak gotówkę papierową. Rozliczenie transakcji jest natychmiastowe, a przyjęcie tych pieniędzy przez ciebie nic ciebie nie kosztuje. Ty te pieniądze możesz użyć dalej, przekazując komuś dalej, kupując jakąś usługę lub serwis lub cokolwiek, co chcesz kupić w internecie czy w sklepie fizycznym, ale możesz też te pieniądze przekazać na swoje konto bankowe lub wypłacić w bankomacie. Teraz skąd możesz wziąć te pieniądze? No możesz je dostać ode mnie, bo je zarobiłeś, albo dałem ci je w prezencie, albo ci je pożyczyłem, ale możesz również dostać je w ramach pożyczki bankowej, możesz je zarobić od swojego pracodawcy lub w inny sposób możesz zarobić te pieniądze nie tylko od pracodawcy, chociażby sprzedając coś w internecie. Każdemu, kto chce być w tej przestrzeni cyfrowej, w tej gospodarce cyfrowej, ale jeszcze nie wkroczyć w ten świat wirtualnego pieniądza, ale cyfrowego. Cyfrowego to znaczy pieniądza, który jest oparty o polską złotówkę, który jest polskim złotym, ale bez kosztów posiadania konta bankowego, bez kosztów związanych z byciem, tak w cudzysłowie powiem, ubankowionym, tylko po prostu mieć usługi bankowe bezkosztowo, to jest nasz produkt, to jest właśnie aplikacja Billon. Z Billonu może korzystać każdy, nie potrzeba konta bankowego, żeby móc ściągnąć, zainstalować i używać aplikacji Billon. A wejść w posiadanie pieniędzy można na kilka sposobów. Po pierwsze, można je dostać od swojego pracodawcy jako wynagrodzenie. Po drugie, banki, które uczestniczą czy są emitentem pieniądza, mogą również udzielać pożyczek bankowych. Po trzecie, jeżeli masz gotówkę papierową i chciałbyś ją zamienić na gotówkę cyfrową, już dziś w ponad 20 tysiącach miejsc w kraju, tutaj mówię o sklepach, kioskach, stacjach benzynowych, możesz pójść, położyć na ladzie 100 zł i dostać 100 zł cyfrowe. Ponieważ ten sklep chce na tym zarobić, będzie oczekiwał drobnego wynagrodzenia za zamianę formy papierowej na formę cyfrową. To trochę tak jak sprzedają papierosy i chcą złotówkę za to. Tutaj podobnie chcą te punkty handlowe mniej więcej od złotówki do 1,5 złotego za zamianę cyfrowego na papierowe. Możesz też, jeżeli masz konto bankowe, zrobić przelew na wskazany w aplikacji numer rachunku bankowego. My, jako dostawca technologii, nie trzymamy pieniądza klientów. To są pieniądze klientów. My o tych pieniądzach, wolumenie, wartościach nie wiemy. Natomiast bank wydawca pieniądza musi w jakiś sposób zidentyfikować, komu ma te pieniądze wysłać. Więc ponieważ system bankowy działa w oparciu o przelewy, to do każdego loginu w aplikacji Billon jest dopisany numer rachunku bankowego. Po to właśnie, że jeżeli wysyłasz przelewem bankowym pieniądze, to wysyłasz na swój numer rachunku, który jest twój i indywidualny.
Dzięki temu bank wie, któremu użytkownikowi przekazać cyfrową gotówkę. Chcielibyśmy razem z jednym lub dwoma lub trzema bankami globalnymi, z którymi rozmawiamy, bankami detalicznymi, sprawdzić, który z krajów na świecie byłby tym, gdzie warto rozwijać tą technologię. Spójrzmy na to tak, w Stanach Zjednoczonych, kraju, który ma na głowę najwięcej kart płatniczych na świecie, ciągle super popularne są czeki bankowe, które wysyła się w kopercie, a liczba osób, które nie mają konta bankowego w ciągu ostatnich chyba 12 lat urosła o 20%, z 90 do 106 milionów ludzi. Dziś w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, popularnie w USA, jest o 16 milionów więcej ludzi bez konta bankowego niż to miało miejsce 12 lat temu. Prawie 1/3 populacji USA nie ma konta bankowego. Tak naprawdę przestrzeń, gdzie są giełdy, gdzie następuje wymiana pieniądza tego tradycyjnego, które znamy jako gotówkę papierową, w postać cyfrową, która się nazywa na przykład kryptowaluta, to czy do tego użyjesz przelewu bankowego, czy użyjesz zasilenia gotówką, nie wiem, tam we Fresh Markecie czy w Żabce, czy użyjesz rozwiązania, które wykorzysta karty płatnicze, czy pieniądz elektroniczny, tak jak na przykład billon, to już jest pochodna tego, czego ludzie będą chcieli korzystać. No mamy nadzieję, że ludzie będą chcieli ten pieniądz tradycyjny, bankowy zamieniać na inne formy pieniądza i w drugą stronę inną formę pieniądza zamieniać na pieniądz bankowy. Nasza technologia jest do wykorzystania przez każdego. Dostarczamy otwarte API. Dzisiaj tą technologię dostarczamy do banków i to banki korzystają z tej technologii, żeby móc wydawać pieniądz bankowy, który technicznie nazywa się pieniądzem elektronicznym, zgodnie z ustawą. Natomiast dzięki temu, że ta technologia ma otwarte API i umożliwia każdemu, kto jest tym zainteresowany, popatrzenie w API, sprawdzenie naszego API, możliwości zastosowań na pewno jest bardzo dużo. Czy to akurat będą kryptowaluty i czy to będzie to połączenie pieniądza bankowego, pieniądza elektronicznego z kryptowalutami, my tego osobiście nie robimy. My dostarczamy technologię, która pozwala innym budować w oparciu o naszą technologię. Wydaje mi się, że Bitcoin jest fenomenalną technologią, którą wielu ludzi, a raczej jeszcze więcej ludzi w przyszłości bardzo krótkiej lub trochę oddalonej od nas, się zachwyci i zacznie używać. To, co natomiast my robimy inaczej i mam nadzieję, że nie gorzej, to jest to, że pozwalamy tej technologii, idei technologicznej, która mówi o zabezpieczeniu samych danych, nie tylko kanału dostępu do danych, pozwalamy tą technologię żeby była wykorzystywana w bankach. Ponieważ na razie jeszcze banki mają olbrzymią rolę w naszej gospodarce. To w bankach trzymamy mały lub duży majątek. To banki udzielają kredytów, pożyczek hipotecznych. To banki dają gwarancję bezpieczeństwa depozytów. To wydaje mi się, że banki też szukają technologii, które radykalnie obniżają koszty, tak jak to ma miejsce w naszej technologii, ale też i technologii, która pozwala na dostarczenie właśnie dzięki temu tańszemu, dzięki tym niższym kosztom na obsługę klientów, którzy do tej pory byli wypychani z systemu bankowego. Bo jeżeli zarabiasz 500, 700, 800, 1500 zł, to posiadanie rachunku bankowego, za który musisz zapłacić, a niewiele banków jest, które dają Ci ten rachunek bankowy za darmo i pełny zestaw produktów bankowych za darmo, to dzięki nam te banki w końcu tym ludziom, którzy nie mają tego konta bankowego, pamiętajmy, 1/3 Polaków ciągle tego konta bankowego nie ma, dajemy po prostu usługę technologiczną, dzięki której te banki mogą świadczyć swoją usługę bankową. I wydaje mi się, że to jest ta jedyna różnica tak, w takim biznesowym podejściu do tego świata nowych technologii w bankowości. Jest cały obszar na świecie, który nazywa się fintech, czyli finansowe technologie, technologie finansowe, jakkolwiek to się poprawnie na język polski tłumaczy. I to są technologie, które już dziś zmieniają, jak ludzie korzystają z usług bankowych. 10 lat temu nie było smartfonów i nie było w ogóle mowy o mobilnej bankowości. Dzisiaj mamy smartfony, mamy mobilną bankowość i zastanawiamy się, jak zabezpieczyć tą mobilną bankowość, żeby było poprawnie, dobrze, bezpiecznie dla banków, dla ich klientów, żeby było to bezpieczne z punktu widzenia ustaw i nadzorcy rynkowego. Za 5, za 10 lat będziemy mierzyli się z nowymi problemami, które będą wynikały ze starej architektury bankowej, którą dzisiaj mamy. Co śmieszne jest, w latach 60. wymyślono, jak ma wyglądać bankowość, kiedy komputery mieściły się w pokoju takim jak ten i były głównym serwerem dla banku. I ten, który miał de facto klucz do tego pokoju, fizyczny klucz do zamka, był tym, który rządził bankiem. Dzisiaj bankami rządzi technologia, bo te serwery stały się mikro w skali tego pokoju, ale jest ich tak dużo, że bankami rządzą ci, którzy wiedzą, jak tymi serwerami zarządzać. Mówiąc bardzo technicznie, wydaje mi się, że gdy Zwrócimy uwagę na to, że pieniądz bankowy, w tym pieniądz elektroniczny, który jest w aplikacji Billon, jest bardzo regulowany, to znaczy podlega pod ustawę o bankowości, podlega ustawę o usługach płatniczych, a kryptowaluty pod te ustawy nie podlegają, to tutaj jest ta fundamentalna różnica, z której wynikają kolejne różnice. Na przykład pieniądz bankowy musi być tworzony przez banki, a kryptowaluty nie muszą być tworzone przez banki, wręcz nie są tworzone przez banki. I to jest konsekwencja tej ustawy i tego, że my działamy zgodnie z wymogami ustawy i dla banków, gdzie kryptowaluty nie muszą tego robić, no i mają znacząco więcej swobody. I te różnice, które biorą się z tego fundamentu, są zarówno techniczne, operacyjne, jak i takie biznesowe, ale w samej korze technologii, gdzie ideologia podejścia do bezpieczeństwa, na przykład zabezpieczania nie tylko samych kanałów dostępu do danych, ale samych danych, jest u nas i w kryptowalutach bardzo mocno zbliżona. Nie mówię, że jest tożsama, bo nie jest, ale idea, która za tym stoi, aby zabezpieczać dane, a nie tylko kanał dostępu do danych, jest tożsama. Oprócz technologii dostarczamy również pluginy. Te pluginy dostarczamy zarówno do systemów blogerskich, jak i e-commerce'owych, czyli PrestaShop, WordPress i tak dalej. Ale dostarczamy też pluginy, których dzisiaj jeszcze nie ma w zastosowaniu, a które w jakiś sposób wymyśliliśmy i mamy nadzieję, że będą ciekawym rozwiązaniem. Na przykład pozwalamy w ramach profilu na Facebooku zbierać pieniądze od ludzi, którzy wchodzą na Twój profil. Jednym kliknięciem prawdziwe pieniądze. Dostarczamy taki plugin. Dostarczamy plugin dla Twittera, gdzie na przykład masz posta, który mówi o tym, że zbierasz pieniądze na schronisko dla psów i wystarczy kliknąć w link, który znajduje się w Twoim poście. To automatycznie spowoduje, że ludzie, którzy kliknęli w ten link, będą mogli za jeszcze jednym krokiem potwierdzenia przekazać dowolną kwotę na rzecz tego schroniska na Twitterze. Dostarczamy pluginy do kampanii reklamowych, które pozwalają na przykład w banerach reklamowych osadzać przyciski, które pozwalają sprzedawać produkt, który w tym banerze reklamowym jest. Na przykład ktoś reklamuje patelnię, patelnia jako wystandaryzowany produkt, określona firma, określony rozmiar patelni, określony typ kuchenki i do tego przycisk kup teraz. I naciskając przycisk kup teraz na tym banerze reklamowym, można tą patelnię od razu kupić. Dostarczamy też pluginy do e-maili, które powodują, że możesz wysłać akcję reklamową do odbiorców swojego newslettera, mailingu, w którym jest przycisk wokół na przykład e-booka, który reklamujesz. Jeśli chcesz, drogi kliencie, przeczytać mojego e-booka, to jak naciśniesz przycisk kup teraz, to nie opuszczając tego e-maila, będziesz mógł ten e-book kupić, a co więcej, dzięki naszej technologii ten e-book zostanie dostarczony natychmiast do tego, który tą książkę kupił. Także tych zestawów pluginów mamy bardzo dużo. Na naszej stronie Billon Info staramy się je przybliżyć i pokazać, jak one działają. Podwójne wydanie środków jest niemożliwe. I jak to się dzieje? Każdy z banknotów, który jest przekazywany z tych plików komputerowych, ma tak zwanego markera. Ten marker jest, informacja o tym markerze jest dzielona, rozgłaszana, rozproszona. Tutaj różnych czasowników można użyć do innych użytkowników. I teraz, gdy ja przekazuję Tobie pieniądze, Ty wiesz, że ja jestem jedynym właścicielem tego pieniądza, między innymi dzięki takim, nazwę to kolokwialnie, nie jest to dokładnie techniczny opis, dzięki takiemu markerowi. Więc jeżeli przyszedłby ktoś inny, który by miał dokładnie taki sam pieniądz, to po pierwsze nie mógłby przyjść, bo nie mógłby mieć własności pieniądza, którego właścicielem jest ktoś inny. Nie można duplikować pieniądza, więc nie można zrobić czegoś, co się nazywa double spend. Najwięcej informacji o naszej technologii, o naszym rozwiązaniu można znaleźć na naszej stronie internetowej, jak zawsze, billon.info. Dużo informacji takich praktycznych można znaleźć, ściągając aplikację Billon Demo z Google Play lub ściągając odpowiednią aplikację z naszej strony internetowej. Na stronie też mamy dość dużo przykładów użycia, zastosowania i mamy na tyle, ile jesteśmy dziś w stanie dzielić się tymi informacjami, wytłumaczone zarówno aspekty prawne, formalne, operacyjne, jak i technologiczne tego, co stworzyliśmy. Mam nadzieję, że ci, którzy znajdą coś ciekawego u nas na stronie, napiszą do nas, zaczną korzystać z naszego API, a jeżeli nie ma jakiejś informacji, to na naszej stronie internetowej jest adres mailowy biuro@billon.info. Zawsze odpowiadamy na pytania. Nie zawsze 24 godziny, ale staramy się odpowiedzieć zawsze w tym samym tygodniu.
Tak samo pan Milton Friedman przewidział pojawienie się bitcoina w 1999 roku. W wywiadzie mówił, że powstanie taka cyfrowa gotówka, którą będzie można przesyłać właśnie od jednej osoby do drugiej, kiedy te dwie osoby się nie znają, tak? Czyli w taki sposób, jaki my możemy przekazać banknot jednej do drugiej osoby.